Patrząc na sport, to patrzyłem poprzez te sentencje rynkowe, bo one świetnie pasowały do sportu. Przede wszystkim to jest pierwsza zasada, trzeba grać tymi pieniędzmi, które można przegrać. Taki Lewandowski no musi mieć już w trakcie kariery, prawda, czy Krychowiak, czy Glik, oni muszą gdzieś te pieniądze inwestować. Zmienność mnie pociągała, bo wiadomo, że ludzie, którzy lubią grać na kontraktach terminowych czy na tego typu instrumentach, to tą zmienność lubią.